Hejka, witajcie na kanale Darlivka, ja jestem Daria i dzisiaj będzie coś niespodziewanego chyba, bo jak wiecie, Oliwka kilka dni temu wyszła ze szpitala, miała zabieg na oczko i dzisiaj rano powiedziała mi, że ma jakiś pomysł, ale nie powie mi, o co chodzi, dopóki nie przygotuje wszystkiego na odcinek. Kazała mi rozłożyć aparat, wszystko po prostu, więc ja zaraz idę zapytać się, o co chodzi, ale myślę, że nie wiem, co myślę. Ja naprawdę nie wiem, co myślę. Jeśli filmik Wam się spodoba, jeszcze nie wiem jaki filmik, to zostawiajcie nam oczywiście łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja idę zapytać się, o co tutaj chodzi. No hejka!
Hejka.
Przygotowałam wszystko, jest aparat, jest wszystko, więc czekam na Twój pomysł, bo jestem mega ciekawa, co wymyśliłaś.
Mamusiu, mam dla ciebie challenge.
No i tego się obawiałam. No dobra, to jaki ten challenge?
Mama mówi tak przez dwadzieścia cztery godziny.
O nie! Ja wiedziałam, że ona mnie po prostu tak urządzi. Przeczuwałam, że to będzie jakiś challenge. No ale jak mam jej odmówić? No jak? Oczywiście się zgadzam. I teraz jestem tylko ciekawa mojego pierwszego zadania, bo na pewno już jakieś wymyśliła.
Mamo, pamiętasz, jak dostałam te lalki ze sklepu lol surprise kropka p l?
No pewnie, że pamiętam. I co ty wymyśliłaś z tymi lalkami?
Ja ci za chwilę pokażę te lalki. Mam dla ciebie zadanie pierwsze w tym challenge'u. Czy chciałabyś ze mną zrobić wspólny unboxing?
Ej, no ten challenge od początku mi się podoba. Jak będzie tak dalej, to chyba to będzie najlepszy challenge w moim życiu. Naprawdę. Ej, zobaczcie w ogóle, jak daje tutaj słońce, widzicie? Zobaczcie, jak to... Nie, no po prostu ja nie mogę w okno patrzeć, tak świeci. Jak to się nazywa? Golden Hour, więc to jest idealna godzina na otwieranie nowych laleczek LOL Surprise O M G seria piąta ze sklepu lol surprise kropka p l, więc zapraszamy na nasz wspólny unboxing. Dobra, więc zaczynamy, tak jak Oliwka powiedziała, no zapytała się w sumie, ja musiałam odpowiedzieć tak, bo to jest w końcu challenge dwadzieścia cztery godziny na tak i ja dostałam do otwierania Skatepark Cutie, więc bierzemy się za otwieranie. Oliwka już sobie tam y, poradziła, ja trochę gorzej.
<laughs>
Nie, Oliwia, jesteś szalona, jesteś szalona.
Szybko masz to zrobić. Szybko.
Dobra, dobra, szybko, ale to musisz mnie się zapytać, czy ja...
Dobra.
No, poczekaj.
Jak to wyjmiesz, to nie będziesz miała szybko.
No. Yy, ale o co chodzi teraz, bo ja nie wiem. <laughs> No ja z pudełkiem poradziłam sobie o niebo lepiej i zobaczcie, co było w środku.
Jak ją...
Wow, aż mi się pudełko zaczepiło. Patrzcie, piękna jest, po prostu cudowna i jak ona tutaj super z tym wszystkim wygląda. No i teraz pokazuję wam lalkę Oliwki.
Czas cię państwa.
<laughs>
<laughs> Dobra, dajcie nam chwilę, my musimy sobie teraz wszystko odpakować i zaraz wracamy już z gotowymi laleczkami, z wszystkimi akcesoriami, a jest ich chyba aż dwadzieścia z tego co pamiętam, bo ja to już nie mogę się doczekać kolejnych zadań w tym
Odcinku.
challenge'u!
Ach, teraz ty mnie poprawiasz.
Zobaczcie na moją piękną Skatepark Cutie i jej akcesoria. W ogóle ona wygląda rewelacyjnie. A co ona tutaj ma? Deskorolkę i to brokatową. Zobaczcie, jak ona się świeci. Ma superowe, czaderskie wręcz okulary, szczotkę i jeszcze spódniczkę, dlatego że można jej zmieniać stylizację. Zobaczcie tylko gadżety Oliwki. Torebka jest, okulary, spódniczka jaka piękna, po prostu mega jest to, że w tych laleczkach można zmieniać stylizację. Oliwka właśnie zakłada buty, więc zaraz ją pokażemy w całości. Czy jesteście gotowi poznać naszą trendsetter, która po prostu jest prawdziwą modową mistrzynią? Zobaczcie, co to za gwiazda, jakie włosy, ten czepek, torebka i jakie ona ma te spodnie takie milutkie, a największy hit to wiecie co to jest? Zaraz wam pokażę, tylko muszę to zbliżyć, bo to jest mikro, malutkie. Zobaczcie tylko to, to jest prawdziwy otwierany telefon z klapką i mało tego, przyszła tutaj wiadomość, w której skatepark zaprasza na spotkanie i to dzisiaj. Dobra, pierwsze zadanie wykonane i wyszło nam wzorowo, bo bardzo się starałyśmy i myślę, że wam się podobało i laleczki również. I teraz chciałam sobie wejść, tak mam nadzieję, że mam chwilę przerwy, że ona zaraz nie wymyśli mi jakiegoś innego zadania i chciałam zobaczyć sobie na Instagram, na nasz Instagram Darlivka i w ogóle wpadajcie na ten Instagram, zobaczymy, czy ktoś nam... Oliwka?
<laughs> No.
Co tam byś chciała ode mnie? Jak oczko w ogóle? Powiedz, jak oczko?
No dobrze, dobrze, ale masz mi przynieść słodycze, ale nie byle jakie.
Dobrze wszystko? No to super, no. A jakie?
Mają być poki.
Poki?
Tak.
Ja muszę do sklepu jechać po poki.
No musisz, ale raz, raz.
Raz, raz i jak się zgodziłam...
Raz, raz, bo będziesz miała jeszcze więcej słodyczy do przyniesienia.
I jak się zgodziłam na ten challenge, to nie mogę odmówić.
No nie. Raz, raz, a kysz mi z tego pokoju.
Możesz mnie wypchnąć na krześle. Pa! Pa! A tak serio, to zaraz wracam, tylko ja naprawdę muszę po te poki jechać do sklepu. W ogóle mam nadzieję, że je znajdę, no bo... Mam nadzieję, że je znajdę. Trzymajcie kciuki! Właśnie wróciłam i słuchajcie, poki zostały odnalezione. Mam tutaj smak truskawkowy i czekoladowy. Mam nadzieję, że będzie się podobało, będzie smakowało, bo naprawdę żadnych innych nie znalazłam. I mam nadzieję, że da mi spróbować, ale nie dam jej tego tak łatwo. Schowam i zagramy w ciepło zimno. Dzień dobry, znalazłam! Znalazłam, ale...
Ej, ej, ej.
Ale...
Ej, na odcinek.
Nie, ale, ale, stój, stój, zaufaj mi, zaufaj, nie, nie, zaufaj mi, zaufaj mi.
Ale, ale, ty tu
Chcę je schować, żebyśmy zagrali w ciepło zimno, żebyś je znalazła w swoim pokoju, zgadzasz się? Co nie?
O, ty jedna! Poczekaj, jak ty będziesz mówiła.
Dobra.
Dobra, to zamykaj oczy. Dobra, możesz zacząć poszukiwania. No, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zimno, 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 zimno. Cieplej, cieplej, cieplej. Nie! Znalazłaś! No nie wierzę. A dasz chociaż spróbować? No, już myślałam, że nie.
A jaki smak?
No nie wiem, ja bym tego i tego chciała spróbować.
Dobra.
A w ogóle obstawiajmy, który lepszy, truskawkowy czy czekoladowy? Ja głosuję na truskawkę.
Ja głosuję na czekoladę.
Dobra.
Na czekoladę.
Na czekolad głosujesz. Oficjalnie ogłaszam, że Oliwka ma nowy pseudonim. Mały niszczyciel pudełek. Pokaż proszę, jak otworzyłaś te poki. Rozumiecie to? I teraz będzie śmiesznie, bo zobaczcie. Jest tu napisane? Nie, mamy dwa takie same opakowania i nie wiemy, które jest które, więc obstawiajmy. Ja mówię, że tu jest truskawka, a tu czekolada. A ty? Odwrotnie, że tu jest truskawka, a tu czekolada.
Błagam cię, było.
No to otwieramy to i ja mówię, że tutaj jest czekolada, a Oliwka mówi, że jest truskawka, więc... Uwaga! Uwaga! Jak to było, kto co mówił, bo ja już nie pamiętam, ej. Czekolada!
Wygrałam.
Czekolada! Wygrałam. Uwaga, czekolada, chociaż ja myślałam, że truskawka będzie lepsza. Wymiana. Twoje już ładnie pachnie.
Ale to jest tak dobra.
Dobra.
Mhm.
Jakie ładne to jest.
No.
Mmm. Truskawka najlepsza. Ja mam jedno ważne pytanie. Czy dobrze mi idzie w tym challenge'u? Ja mam takie ważne pytanie. Czy dobrze mi idzie w tym challenge'u? To ja idę na chwilę, bo mam przerwę, jak ona je, więc ja będę mogła sobie zrobić cokolwiek. Słuchaj, o Boże!
Mama poszła na chwilę do kuchni i ja mam dla niej zadanie. Musi mi kupić konsolę. Hi, hi, hi.
Siemanko, już jestem. Przyniosłam ci pić, bo na pewno y, chce ci się po tych pokach.
O, kubek Minecrafta, a coś z Minecrafta.
Co?
<laughs> Coś z Minecrafta.
Co? Co coś z Minecrafta? O co jej chodzi? Co z Minecrafta?
Konsolę!
Co?
<laughs>
Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy dobrze zrozumiałam. Czy ty pytasz mnie, czy ja ci kupię konsolę do grania?
Tak, i nie możesz odmówić, pamiętasz?
Na co ja się zgodziłam? Ludzie, na co ja się zgodziłam? Ty pij tą wodę, bo nie będziesz mówić. Ty wiesz, że ja byłam już w sklepie i teraz będę musiała znowu jechać pół godziny?
No!
Jak ja kocham ten challenge, widzowie.
Słuchajcie, właśnie wróciłam do domu i tak sobie siedzę w tym aucie i zanim tam pójdę, to ja się zastanawiam i ja sobie tak myślę, że zanim zgodzę się na jakikolwiek challenge z Oliwką, to ja muszę ustalić granice kwotowe. Ja wydałam ponad tysiąc złotych na tą konsolę, ludzie. Kupiłam takiego mniejszego Xboxa, generalnie to Dawid mi pomógł w tym zakupie, bo ja od razu do niego dzwoniłam i jak ja mu powiedziałam, to on powiedział, że jestem szalona, no ale jak challenge, to challenge przecież. I on tak jakby zamówił, opłacił. No, opłacił, on opłacił, czyli ja tego nie kupiłam tak do końca i to jest dobre. No, ale pewnie będzie mnie ścigał, ale to nieważne. No i ona jest taka mniejsza, więc ja idę ją zanieść i mam nadzieję, że będzie szczęśliwa, no ale na pewno będzie szczęśliwa, więc czekajcie zaraz na reakcję. Ding, ding, święty Mikołaj! Co? Ej, ej, jakieś dziękuję, cokolwiek!
Dzięki!
Podłączamy i odpalamy Minecrafta, tak?
Tak! Tak!
I zobaczcie, jeden plus jest taki, że ja teraz mogę sobie, tak myślę, pozwolić na godzinkę bezstresowego siedzenia w domu, że ona wymyśli mi jakieś zadanie. I zobaczcie, tutaj już jest, napisałam jej Darlivka i...
Jakie Darlivka?
Darlivka tu pisze!
Nie.
No tak.
A tak, bo ja nazwałam.
No! No i teraz się człowiek kawy napije i usiądę i może telewizor włączę, a może zrobię pranie, posprzątam, o no, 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 nie myśl tym tokiem myślenia. Napiję się kawy. No, naprawdę mam wolne chyba, bo generalnie wiecie co? Zgodziłam się na tą konsolę dlatego, że Oliwka ma kategoryczny zakaz używania telefonu i tabletu. Na telewizorze z większej odległości może sobie spokojnie grać i oglądać, ale te mniejsze urządzenia niestety nie, więc myślę, że doceni i będzie zadowolona. Ale wiecie co, jej też trzeba jakiś challenge zrobić. Więc ja tu liczę na was, że wy wymyślicie dobre challenge w komentarzach, kochani widzowie. Dobra, biorę się za tą kawę. Ej, Oliwka! Ty tam graj i nie myśl w ogóle o zadaniach dla mnie, dobra? Witaj. Co? Zrobiłaś dla mnie domek serduszko?
Tak. O Jezus.
Rozwaliłaś mi domek serduszka?
Nie, bo ja mam, ja mam na tym.
Na kreatywnym robisz? No dobra, no to weź nas oprowadź, ja też chcę zobaczyć ten dom. Tutaj wchodzimy, no dobra, piecyk, świeczki, ładnie, wszystko pięknie.
Zaraz skrzynka.
O matko, jaki asortyment.
Tada.
No dobra, i tu łóżko jest na środku, tak?
Tak.
Pięknie, dzie- dziękuję ci, jest mi bardzo miło, naprawdę.
Zobacz.
A wyjdź jeszcze z tego domku i pokaż. Pokaż go całego, jak on wygląda. Ej, no na walentynki dziękuję ci, bardzo mi miło jest. No i widzicie, super niespodzianka.
Tak. Zobaczcie w ogóle.
Ja, żeby nie siedzieć sama, wzięłam sobie dwie koleżanki, wypiją ze mną kawkę. Tutaj mam kawkę, taką fajową, dobrą bardzo. I czekam, czekam jak moja, jakby ją tutaj nazwać?
Wychowawczyni.
Wychowawczyni? Gdzie wychowawczyni? Yy, moja pomysłodawczyni challenge'u cudownego, który uczyni ze mnie bankruta, mnie zawoła i coś tam mi wymyśli, ale mam nadzieję, że długo tak nie będzie, a ja wypiję sobie z dziewczynami pyszną kawkę. Bo jakby ona tobie taki challenge dała, lady, to już by było po tobie, wiesz? Nie wiem, co ona by ci wymyśliła, naprawdę. Jak ty byś się musiała zgadzać na wszystko. Dobrze, że chociaż ty ze mną rozmawiasz i mnie rozumiesz. Dziękuję ci za to bardzo mocno, mocno. Ty, ty mój świnioryjku mały, kochany, tak. Będziemy głaskać, będziemy głaskać bardzo mocno, tak. No i po kawce.
Mamo!
Mamo, czyli mnie woła. Już po mnie.
Fajnie się gra, ale mam dla ciebie zadanie.
Kolejne zadanie.
Tak.
Ja mam do ciebie pytanie. Czy oczko jest w porządku? Wszystko dobrze?
Tak.
Dobrze, dobrze.
Tak.
O Jezu, o Boziu. Dobra, kolejne zadanie, tak? Słucham.
Chciałabym o, jakieś otworzyć jajka niespodzianki, jakieś takie normalne niespodzianki, ale ty masz wymyślić, co ja będę miała i ty masz mi to kupić.
Ja ma... ja... <laughs> O nie, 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 nie.
Ach.
Dajcie mi pięć minut, kochani. Może dziesięć, a może piętnaście, maks dwadzieścia. Muszę znaleźć jajka niespodzianki dla mojej królowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z racji tego, że mój portfel został porządnie nadszarpnięty dzisiaj przez twoją wielką zachciankę, to kupiłam ci jajo i hamburgery żelkowe.
Dobra, to najpierw zobaczymy, co mam w Kinder Niespodziance.
Witamy nowego członka naszej ekipy, pan Żółw. Widzicie? Ona tam gra. A teraz jest po prostu najlepsza część tego challenge'u, bo musi spać. Fajnie się gra, co?
No.
A wiesz, co teraz będzie?
Nie mów przespanie.
No, już jest późno. Kobieto, wyłączamy konsolę.
Dobra.
Piżamka i Lulu, bajeczka. W ogóle masz jeszcze dla mnie jakieś zadania?
Tak.
Jakie?
Nie chcę wyłączyć.
Nie, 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 stop, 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 stop. Nie powiedziałaś do końca, więc się nie liczy. Wyłączamy konsolę i to już jest nie do podważenia, bo jest późno.
Jeszcze jedną, inną.
Czyli?
Inną.
Czyli?
Włączam konsolę. Nie wyłączam konsoli, sorry. Dobra, mamo, wyłączę konsolę i idę spać. Ale jeszcze przed spaniem zjem sobie z hamburgera tego.
Nie, przed spaniem to zjesz normalną kolację, a hamburgera, dobra, jedz tego hamburgera szybko, kolację i ogarniamy się i idziemy spać, bo już jest późno, mega.
<laughs> Nie!
Mega sen.
On wleciał! Jak to żelkowe.
Żelkowy hamburger. Dobry? Ja jestem zmęczona po tym challenge'u, naprawdę. Dobra, Oliwka poszła zjeść kolację, ja jej tutaj ogarnę łóżko, zaraz ją kładę spać i będę miała spokój. Ale powiedzcie, dobrze sobie poradziłam? Piszcie w komentarzach. Co, jeszcze chcesz coś powiedzieć może?
Jeszcze mam dla ciebie zadania!
Nie! Stop! Nie! Jakie?
No, masz mi dać i zrobić. Wszystkie hamburgery to są na świecie. Na świecie.
Wszystkie hamburgery, które są na świecie, mam ci zrobić teraz. Po pierwsze, to już jest późno. Zanim ja pojadę na zakupy, to jest nie wy...
Nie, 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 powiedziałam ci, coś miałaś nie odmówisz. Dobra, <laughs> mamo, żartowałam. Papa widzowie i wpadajcie na kolejne odcinki. Koniecznie będą ze mną challenge i z mamą, też Lady. No i takie głupie challenge trochę.
<laughs> No na pewno.
Z basenami i tak dalej.
Uuu, dobra, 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 dziękujemy.
No i Lady. Papa.
Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, że jak odcinek wam się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie pomijać. A ja już się żegnam i uciekam z tego pokoju, zanim ona coś wymyśli.
Siemka!
Pa!
Siemka! <laughs>